Może tam się wpakujemy na przykład, co?
O, w dupie to mam.
Chodź tam, kurwa.
Nie, dawaj tu, O, brak równowagi dzisiaj. A nie było pite wczoraj. Kurwa, chodzą tu, srają turyści. Ja pierdzielę. Ogień. Ale wydrapał. Ślisko strasznie dzisiaj. Woo! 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 Prosto! Woo! Yeah! Ty. I woo! O! Woo! A się sypie siuter. Don't be. A katy, Goń go, Andrzej! Ja to wiesz, mogę se gonić. Mam razy dwa moc i razy pół mniej wagi. Ale to jest idealnie pokazuje, co oryginalny Surron potrafi generalnie. A to jest Surronik na zębatce 64, chyba największa, jaka jest dostępna już na rynku. No ale do takiej zabawy, jak widać, no to pełny kozak. O, tu muszę się skupić, moment. Trudne miejsce, a dostałem siutrem po mordzie. Kolejne trudne miejsce. No dzisiaj nie jest łatwo. Strasznie luźny teren. <laughs> Motożul. Ło, co myśmy tu narobili już. O, ja oszukałem. There you go. No, powiem wam, kolega waży. Ile ważysz, motożulu?
90.
O chuj. A nie tu! A może być. Niech będzie. A nie tu? Chyba tu. Dość poważnie to wygląda. Czekaj, jak to nagram. O! O! Ale! O! Zadupcyłem w drzewo. Ale żyję. Ja wiem jak. Tu i tu.
Yo! No nie, stara dzwoni. Myśmy to... No ale Simpson to był taki motor. O! Jest! Znalazłem mojego świętego Grala! Jest! Że to tutaj leżało od 93 roku. Wiesz, w Starym Sączu dobre lodziki są, także wbijamy później na lody do rynku. Ech.
Co robisz, kurwa?
No robię ci miejsce, paruwo. Ło! Można też tak i na wstekę. I ogień. Ale to było trudne. Ty, nie przewidziałem, że on mi będzie sypać po oczach, kurwa. Ale ściągnąłem se gogle. Możesz. Motożul. Mam radę. Uuu. Pamiętajcie, zawsze na postoju wyłączamy motor, żeby nie obcięło palce. Bo później będziesz wyglądał, jakbyś pracował na stolarni. A ty tylko na motorze chińskim jeździsz. Kurwa, stromo. W 93 tutaj było chyba bardziej płasko. Albo Simpson gorzej wybierał. <laughs> Co to kurwa było? Święty Graal. Team Donati. Gdybym tego dzisiaj nie znalazł, to bym się musiał siłować. A siłować się z tym nie wolno, bo się wyciera i się robi brzydki taka maść aluminium i później się jeszcze bardziej ślizga, jak się wytrze. <clears throat> Dlatego lepiej poluzować śruboki, takiego sietnioka mieć w kieszonce i patrzymy sobie na półeczki przestrzał oczkiem. Cyk, cyk, cyk. Bo jak się będę siłować, to zaraz później lagi się krzywią w półkach. No i tak w kółko. Pytają się mnie, dlaczego nie jeździsz na mostku zintegrowanym? Jak w prawdziwym moto. Bo to nie jest kurwa prawdziwe moto, a jak się przewracam, to się kierownica nie łamie, tylko się skręca. O właśnie tak jak teraz. No. Także oto odpowiedź na pytania w komentarzach. Ja idzie przez drzewo chyba. Uch.
Tu się przydaje dobra płyta. Daj jakiegoś boka. Jakiś popis na szosie. O! Zadriftuj. Jak chłopaki z miasta. <laughs> O, stromo, myśmy tu jechali? Jeszcze raz przypominam, ten suronik przede mną to jest jedynie... O, kurwa, kurwa. Zbike fittingowana maszyna. Oryginał. Uuu. Pa, jakiego patyka mam dla ciebie. Masz. <laughs>